Cześć, witamy w naszym kolejnym nagraniu. Tym razem znajdujemy się w Playa del Carmen, czyli nasz dwutygodniowy pobyt w nadmorskiej miejscowości, dość mocno turystycznej. Natomiast my mieszkaliśmy w części przeznaczonej typowo dla mieszkańców lokalnych, z bardzo dobrym dostępem do morza. Mieliśmy około 300 metrów. Piękne plaże, czyste, woda przejrzysta, bardzo piękny kolor. Także wspaniałe miejsce dla relaksu i odpoczynku. Tutaj nieco więcej już poznaliśmy Meksyku, jak to wszystko wygląda, jak tu się poruszać, przemieszczać, gdzie co kupować. Także spędziliśmy tam bardzo fajne chwile. W mieście jest wiele miejsc takich bardzo, bardzo turystycznych, gdzie ciężko przejść. Mnóstwo turystów, mnóstwo knajp, imprez, a są też miejsca piękne, spokojne, gdzie można sobie spokojnie wychillować, poleżeć sobie samemu.
Jak widać, cieplutko u nas. <laughs> Się cały leje. Przed chwilą gospodarz mi pokazał, jak zacząć kokoskiem.
Jak tutaj moja jedna z pierwszych męk z kokosami. Na dzień, kiedy nagrywamy, montujemy ten film, idzie już zdecydowanie lepiej, mam więcej wprawy.
Maczeta <laughs> świeżo ostrzona w zakładzie stolarskim.
No, ale robiliśmy tego bardzo dużo, więc i wprawa jakaś przyszła. Żółte kokosy niezbyt duże, mniej więcej około szklanki wody, natomiast bardzo smaczne, dość słodkie.
Jak na siekierkach. Nie? I proszę. <laughs> Można pić bezpośrednio. Pyszny i gazowany. <laughs>
Tutaj okolica z pokoju, w którym mieszkaliśmy, z drugiego piętra. A tutaj mamy ostronosa. To jest zwierzątko takie z szopów. To jest chyba ta rodzina. Bardzo przyjazny, miły, wcale się nie bał. To jest, z tego co patrzyłem, zwierzę typowe dla Ameryki Środkowej i Południowej. Awokado bardzo duże, to jest mniej więcej 3 razy większe niż standardowe takie, które mamy w sklepach na co dzień. To jest lokalne meksykańskie awokado.
Trochę świata podmorskiego, kamienie, rybki, bardzo fajne, kolorowe. I to przy samym brzegu, także nie trzeba daleko wchodzić. Jak się ma maskę, można wszystko pięknie pooglądać. To, co pływa. Tych rybek przy brzegu jest naprawdę sporo. Ale to chyba nie to, na co polują tak namiętnie rybacy. Tutaj trochę brzydszej, pochmurnej pogody w Playa. Deszcz też się zdarzał raz na jakiś czas. I Dzień Niepodległości. Po hiszpańsku to chyba było Dia de la Independencia. Tak mi się wydaje. Jakieś obchody, festyny, troszkę więcej straganów, wywiesili flagę. I nasze podróże na rowerkach. Rowerki z takimi śmiesznymi ramami. Akurat nie mam tego zdjęcia. Bez przerzutek. Dość ciężkie w obsłudze, bo i też stare, ale za to wiele nam ułatwiły i przyspieszyły naszych podróży po miejscu. Popluj, popluj, tak. I trochę basenu w domu, który wynajmowali nasi znajomi. To było takie większe, ogrodzone osiedle i tam akurat mieli basen. Akurat nieźle widać linię opalenizny. <laughs>
Co?
O, a tu nasza znajoma Iwona, która śpiewała akurat na głównej ulicy, na Piątce. I tu mamy przebitki ze sklepiku, z marketu z warzywami. I nasze guacamole, które pewnego dnia wjeżdżało na kolację z totoposami, czyli takimi chrupkami chyba smażonymi.